Dzień dobry wszystkim widzom, subskrybentom. Pozdrawiam i zdrawiam wszystkich, a szczególnie zdrawiam subskrybentów, widzów z Brzegu w województwie opolskim. Stoję przed zamkiem, przed Muzeum Piastów Śląskich. Renesansowy zamek Piastów Śląskich, zwany Śląskim Wawelem, przebudowany z warownego zamku gotyckiego w latach tysiąc pięćset czterdzieści cztery do tysiąc pięćset siedemdziesiąt przez architektów włoskiego rezy-, rezy-, rezydenta, najdłużej tu żyjący, panujący w Piastów Śląskich tysiąc trzysta jedenaście do tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć i tak dalej, i tak dalej. Resztę możecie znaleźć w internecie. Tak, czy to zostało wtedy przebudowane? No zostało przebudowane po poprzedniej cywilizacji, moim zdaniem. Jest to z poprzedniej cywilizacji zamek. Bardzo ładny zresztą. Byłem w środku, bardzo długo był remontowany. Tu jest kapliczka obok z wielkimi oknami. Dosyć duża brama wjazdowa. Pokażę Wam jeszcze później bramę wjazdową od strony Odry. Tak ten zamek wygląda. Może mi się uda nawet wejść na teren i zrobić nieco filmu. Także zapraszam. Zobaczymy, jak to wygląda od środka. Bardzo długo było to w remoncie, ale od jakiegoś czasu już jest jako muzeum otwarte. Oczywiście nie wszystkie komnaty, coś chcą ukryć. Tego też nie wiem. W środku taki dziedziniec. Tak to sobie wygląda. Na moje oko przebudowali, co mieli przebudować z poprzedniej cywilizacji. Nie budowali sami niczego. Wszystko, co, co mamy tutaj dookoła, to jest właśnie moim zdaniem poprzednia cywilizacja poresetowa. Tam studnia na środku stoi. Tak to sobie wygląda. Kto chce więcej zobaczyć, może sobie go znaleźć w internecie. Tu mamy park do tego zamku. Jakiś człowiek mi tutaj się rozpędził samochodem. Park i teraz zbliżamy się, zbliżam się do bramy wjazdowej. Tu się rozciągała głęboka fosa, teraz jest to park. Ta fosa się ciągła przez całe miasto. Po tej fosie to zostało tylko taka niecka. W tym mieście się urodziłem w poprzednim stuleciu. Tu mieszkałem, chodziłem do szkoły, ganiałem jako bajtel z dzieciakami aż do dwudziestego roku życia. Także trochę lat tutaj spędziłem. Lubię to miasto. Mam z nim wiele fajnych wspomnień.
Też były moje pierwsze miłości, zakochiwałem się, chodziłem na dyskoteki do Domu Kultury. Samo życie, jak wiecie. Zbliżam się właśnie teraz do tej bramy wjazdowej. Tak przynajmniej tutaj mówią, tłumaczą, że to jest pozostałość po tej bramie na takiej górce. Musiało to w-, kiedyś w zupełności inaczej wyglądać, niż wygląda to w obecnym momencie. Potem jeszcze troszeczkę pokażę Wam Starego Miasta. Ale teraz zejdę do tej bramy. Tu mamy widok na Odrę. Tu też był kręcony na Odrze, nie w tym miejscu, ale tam, gdzie ten most jest. Gdy byłem małym bajtlem, kręcili tu jeden z odcinków Czterech Pancernych i Pies. Przeprawa przez Odrę, bodajże ten odcinek był jakoś tak. Moja mama stała wtedy z wózkiem, a ja w tym wózku jako bajtel siedziałem i przyglądali się ludzie, jak kręcą film. A tu jest ta brama wjazdowa. Tutaj kiedyś było widać słupy drewniane w Odrze, wystawały. Może już je polikwidowali, a może już po prostu zgniły. Gdy ja tutaj mieszkałem, było masa lat temu, te słupy było tutaj niekiedy widać, że musiał tutaj być most, który prowadził do miasta Brzeg. Z-, oczywiście zamurowali to, no bo po co miałby być. Tak to sobie wygląda. Zobaczcie na te smoki, gryfy, lewy gryfy i smoki po prawej stronie. Dużo można odczytać. No nie, nie, na przykład nie ja, ale dużo ludzi może w tym coś odczytać, co nie zgadzałoby się na przykład, albo zgadza się z teoriami spiskowymi poprzedniej cywilizacji, ze smokami, które żyły w tamtych czasach, w których dokładnie nie wiadomo, ale pewnie przedresetowo. Teraz przejdziemy przez ten park z powrotem. Pokażę Wam kościół, który stoi obok zamku. I też na pewno nie został wybudowany w tamtym czasie, w którym jest opisywane na tabliczkach, a raczej został przebudowany, może naprawiony, przejęty z poprzedniej cywilizacji, którą zniszczyli do cna.
Postaram się, żeby ten film nie był za długi, żeby was nie zanudzać. Kto będzie chciał więcej informacji na temat Brzegu w województwie opolskim znaleźć, to znajdzie na pewno w internecie. Tak się ten zamek nam przejawia. Na pewno nie wygląda tak, jak wyglądał poprzednio, bo były tutaj duże zniszczenia wojenne drugiej wojny światowej. Zimno dzisiaj. Wiatr wieje. Nie wiem, czy będziecie coś widzieć pod słońce. Jeszcze raz przejdę przez dziedziniec, żeby iść na skróty. Nie są to żadne budowle ani średniowieczne, ani renesansowe, ani barokowe. Są to budowle przejęte po poprzednich cywilizacjach. I tych filmów macie już dużo na ten temat. Dużo różnych informacji. Wystarczy szukać i na pewno znajdziemy. Kto szuka, nie błądzi. Tam szkoła policyjna. A tu ten kościół, o którym wam mówiłem. Zwróćcie uwagę na wysokość okien, na wysokość drzwi, na te schodki, które tutaj w ogóle nie pasują do tego kościoła, zostały dobudowane dużo wcześniej, że dużo później. Jakiś remont tutaj jest. Zbliżyć się za bardzo tam nie da. Tu warto też uwagę zwrócić na sam przód tego kościoła, na te drzwi drewniane. One musiały kiedyś być do tego łuku szklanego wysokie. Tak to mogło być, a teraz jakiś czas temu zrobili takie małe wejście. Tak nas oszukują ze wszystkim. Teraz przejdziemy się Starym Miastem.
Bo tu są takie ciekawe rzeczy. Pewnie mieszkańcy Brzegu już to może zauważyli. Są takie śmieszne kratki pod tymi domami. No oczywiście już zamurowane niektóre. W jakim celu miałyby służyć te kratki, nikt tego nie wie. Po co byłoby robić takie kratki, żeby tylko śmieci się tam zbierały? Takich kratek w budynkach w Brzegu jest bardzo dużo. Już o tym kiedyś mówiłem na streamach. Rozumiem te okienka piwniczne małe, tak, to jestem w stanie zrozumieć, że tam jakieś piwnice, ale raczej te kratki, które tutaj w tych budynkach są, to są, no nie na sto procent jestem pewny, ale mogę powiedzieć, że to jest po resecie, być może po zasypanych miastach. Pierun wie, co by można było się tu dokopać, ale nikt tego nie będzie robił, bo po co mają to robić? Po co mamy się dowiedzieć, że miało coś takiego miejsce? W jakim celu taka kratka, jak tutaj? I tam jak na dole, nie wiem, tu nie będzie widać, ale tam na dole jest normalnie wnęka okienna. Po co? W jakim celu takie coś byłoby robione? Też tego nikt nie wie. No ale jest, tak? Nie zdążyli wszystkiego ukryć. Przejdę teraz na drugą stronę jezdni. Tutaj się wyłania ratusz. Ratusz w Brzegu, który bardzo, bardzo długo stał zamknięty, otoczony płotem drewnianym. Wszystkie stare kamienice są naprawdę stare. Mogą sobie liczyć około osiemset lat, może nawet więcej. A tu mamy ratusz. Tam sobie burmistrz miasta prawdopodobnie już urzęduje w ratuszu. A to wszystko tutaj stare kamienice. Dużo się tu pozmieniało od czasu, kiedy ja stąd wyjechałem. Także ci, co tu mieszkają długo, to zauważyli, zaobserwowali pewne zmiany. To jest część starego miasta. A tu znowu te kratki, zobaczcie. I wnęka tam okienna jest w tej kratce.
A więc takie dziwne trochę. Ile tych kratek, co chwila po co te kratki tutaj w tym miejscu miałyby być. I te wnęki okienne. Wszystko zostało przerobione, ukryte, ale nie do końca. Dlatego teraz ludzie na całym świecie dostrzegają właśnie te mankamenty. Gdzie nie pójdziesz w Brzegu, człowieku, to właśnie widzisz takie rzeczy. Kratki tu, kratki też tam, bo nie, nie widzę innego rozwiązania. Po co te kratki, dlaczego, na co, po co, żeby tylko śmieci się tam zbierały? I te wnęki okienne też. W jakim celu miałyby być tam? Takie okna do piwnicy, żeby było jaśniej? No bez sensu, tak? Skoro ta kratka jest, jak na moje oko, około metr w dół jest ziemia zasypane i okno widoczne. Tak się prezentuje stare miasto, stare kamienice. Małe miasteczko, około trzydziestu paru tysięcy mieszkańców. Pamiętam, jak tutaj kiedyś był przystanek taksi, nadal jest. A gdy byłem bardzo mały, to tutaj na środku był C P N. Ojciec mi opowiadał, kiedy jeszcze żył. No i tak wygląda budynek ratuszu. Więcej wam nie będę pokazywał, kieruję się teraz na parking. A jeszcze może wam pokażę trochę tą uliczkę mleczną. I też są te, widzicie, wszędzie są te, te dołki pokryte blachami czy kratkami i okna oczywiście tam. Teraz tam się zbierają tylko śmieci, papierosy. A w jakim celu te kratki, te parapety takie niskie? Wszystko przebudowali. Wszystko zostało przebudowane. Jeszcze wam pokażę ten duży kościół. Tutaj też ta kratka jest. Już ta zasypana całkiem. Tu jest Dom Kultury. Tu kiedyś chodziłem na bilardy, na gry zręcznościowe, ręczne. Zamiast do kościoła to tutaj właśnie chodziłem. Czy są tu jeszcze dyskoteki? Może i są. I tutaj mamy jeden z największych kościołów, jeśli nie największy kościół w Brzegu. A tutaj co tu było? Lodowisko. Lodowisko tutaj było, ale po lodowisku już śladu nie ma. To jest Dom Kultury, Brzeskie Centrum Kultury. Tu mamy kościółek, duże okna, witraże.
Tak to sobie właśnie wygląda. Też przebudowany, przerobiony. Po drugiej wojnie światowej mu się przydarzyło. Wszystko z cegły. A tutaj mamy pomnik tego, co ukrywał pedofilię. Nie wiem, może macie do niego sentyment, ja raczej nie. Pokazywał nam kiedyś szóstki. No niestety życie tak, ludzie się cieszyli, że Polak został papieżem, ale nie chcę na ten temat dużo mówić, bo mógłbym niektórych rozczarować. Brzegu. Bardzo ładne miasto, polecam, jeżeli ktoś lubi zwiedzać. Malutkie, no, co prawda malutkie. Pozdrawiam wszystkich, zdrawiam, życzę miłego dnia. I wszystkim brzezianinom, jeżeli takich mam w swoich subskrypcjach lub widzów, pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się, do usłyszenia.